Siema, jestem Pakil, to jest kolejny odcinek. W tym odcinku sobie porównamy wszystkie wystroje w obozie. Dobra, specjalnie na tą okazję kupię wszystkie wystroje, jakie są. Tu mamy wystroje, tutaj mamy namioty i zaraz sobie to wszystko po prostu obadamy. Namiotów nie będę wszystkich kupywał, bo mi to nie jest potrzebne. Ale wystrój jak najbardziej. Dobra, Demobil, jedziemy. Teraz kolekcjoner. No i handlarz. Dobra, zaczniemy może po prostu od brak wystroju. Mamy założone, przechodzimy do zakładki namioty i tutaj możemy zauważyć, jak się zmienia. No generalnie namioty się zmieniają. No to jak sobie przejdziemy teraz do wystroju, damy sobie włóczęgę i damy sobie namiot. To są kompletnie inne namioty, inne wystroje. Dobra, no to kolejny wystrój. O, to jest właśnie wystrój ciekawy. Znaczy w sumie namiot z wystrojem ciekawy. Demobil. No to dalej, podróżnik. No to teraz łowca nagród. No to mamy jeszcze kolekcjonera.
No i handlarze. Więc no to byłyby wszystkie wystroje i namioty, jakie są dostępne w obozie. Myślę, że taki odcineczek wam się spodobał. W sumie wy nie musicie teraz tego wszystkiego kupywać, żeby sprawdzić, jak to wygląda. Tutaj macie wszystkie wystroje, namioty na filmiku. Tylko sobie teraz wybrać wystrój, konkretny namiot, no i bajka. Więc zapraszam na Discorda, link w opisie, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnego wyzwania dnia, czy innych po prostu odcinków. No nic, to byłoby na tyle. Trzymajcie się, cześć.